Myślę, że to był najsłabszy mecz w naszym wykonaniu w tym sezonie. Niestety taki jest też sport, że czasami coś nie wychodzi i nie do końca wiemy tak naprawdę, co nie wyszło. No to, że przeciwnik zagrywał bardzo dobrze, to wszyscy widzieli, ale szkoda, że nie potrafiliśmy temu przeciwdziałać. Nieraz graliśmy z drużynami, które zagrywają świetnie, ale udawało nam się z tymi drużynami rywalizować praktycznie piłka za piłką, więc no, troszeczkę dzisiaj tego nam na pewno zabrakło. Ten drugi set całkiem niezły, no, ale przeciwnik miał kilkupunktową przewagę i dowiózł ją do końca. Takie mecze nie przechodzą u nas bez echa. Na pewno wszyscy teraz czujemy się bardzo źle, poszczególnie stylu, w jakim przegraliśmy, bo można przegrać mecz nawet 3-0, ale zrobić wszystko, co można i trzeba czasami uznać wyższość przeciwnika. Natomiast dzisiaj no, na pewno mogliśmy zagrać dużo lepiej.
Jak teraz powrócić do tej dobrej gry i złapać tą pełną mobilizację na mecz z takim przeciwnikiem, jakim jest drużyna z Warszawy?
Myślę, że recepta jest taka sama, czy niezależnie, czy się gra z pierwszą drużyną, czy z ostatnią. To znaczy, że trzeba wyjść maksymalnie skoncentrowanym, dobrze przygotowanym taktycznie i z otwartą głową, żeby podejmować dobre decyzje w trudnych momentach. Myślę, że po tym dzisiejszym meczu na pewno jestem przekonany, że on nas naprawdę zmobilizuje do tego, żeby w kolejnym spotkaniu zagrać dużo lepiej i jestem pewien, że to następne spotkanie będziemy grali już w dużo lepszym stylu.